Małysz zapozował z córką i zięciem. Po tym kadrze od razu posypały się gratulacje. Adam Małysz to bez wątpienia najpopularniejszy skoczek narciarski w Polsce. Jego życie prywatne jest jednak ciągle okryte osłoną tajemnicy. Teraz pokazał się w towarzystwie córki i zięcia. Wyjątkowa kariera Adama Małysza. Adam Małysz to bez wątpienia najwybitniejszy polski skoczek narciarski w historii i postać, która na przełomie wieków wywołała w kraju niespotykane zjawisko społeczne zwane Małyszomanią. Urodzony w Wiśle sportowiec zdominował światowe skocznie na początku XXI wieku, zdobywając 4 kryształowe kule za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, w tym aż 3 z rzędu, co pozostaje osiągnięciem bez precedensu. W swoim dorobku posiada 4 medale olimpijskie oraz 4 tytuły indywidualnego mistrza świata, a jego triumf w turnieju czterech skoczni w 2001 roku stał się symbolem narodowego sukcesu i początkiem wieloletniej pasji Polaków do tej dyscypliny. Po zakończeniu imponującej kariery na skoczni Małysz z powodzeniem próbował swoich sił w rajdach terenowych, m.in. w legendarnym rajdzie Dakar, a obecnie pełni funkcję prezesa Polskiego Związku Narciarskiego, wciąż aktywnie wpływając na rozwój sportów zimowych w Polsce. Izabela Małysz przez długi czas świadomie unikała blasku Jupiterów, skupiając się na życiu rodzinnym u boku sławnego męża. Przełom nastąpił w 2021 roku, kiedy zdecydowała się na udział w programie Taniec z Gwiazdami, odkrywając przed widzami swoje nowe oblicze. Mimo że jej przygoda z telewizyjną rozrywką nie trwała długo, do dziś pozostaje w stałym kontakcie z fanami poprzez media społecznościowe. Adam Małysz doczekał się jednej córki. Owocem związku Izabeli i Adama Małyszów jest ich jedyna córka, 28-letnia obecnie Karolina. Mimo że od kilku lat cieszy się statusem mężatki, nigdy nie kusił jej świat show biznesu. Konsekwentnie chroni swoją prywatność i nie planuje wiązać przyszłości z mediami. Razem z mamą trzymałyśmy się od świata celebrytów z daleka. Nie miałyśmy ochoty do niego wchodzić, ale zostałyśmy w pewien sposób do niego wciągnięte.
Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak odnaleźć się w nim. Nie pcham się jednak do tego świata. Chcę iść swoją drogą, mówiła w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego. Małyszowie są przykładem pary, która odnalazła miłość w wieku nastoletnim. Decyzję o małżeństwie podjęli błyskawicznie, biorąc ślub przed osiągnięciem 20 roku życia. Izabela miała wówczas 18 lat, a Adam 19. Ich wczesny ożenek stał się pożywką dla opinii publicznej. Krążące wówczas domysły o rzekomej wpadce stały się dla pary źródłem dużego dyskomfortu i przykrości. Było mi bardzo przykro, ale wiedziałam, z czym to się wiąże, że wychodzę za sportowca. To były inne czasy. Na młodą dziewczynę, która urodziła, troszkę krzywo się patrzyło wtedy, przekazała Izabela Małysz w TVN Style. Małżonkowie musieli mierzyć się również z bolesnymi insynuacjami, jakoby Izabela zdecydowała się na małżeństwo wyłącznie z pobudek finansowych. Adam Małysz w rodzinnym gronie. Choć ich córka Karolina Małysz unika blasku fleszy i czerwonych dywanów, fani mogą czasem podejrzeć jej życie dzięki mediom społecznościowym jej rodziców. Ostatnio Izabela Małysz wywołała falę wzruszenia, publikując archiwalne ujęcie z 2023 roku. Na rodzinnym kadrze widzimy roześmianą ekipę. Izabelę w modnej koszulce z motywem Barbie, Adama, ich córkę oraz zięcia. Takie pełne autentyczności chwile z najbliższymi są dla nich ewidentnie największą wartością.